Cześć, dzisiaj mam dla Was odcinek o tym, co moje zwierzaki lubią najbardziej. Często pytacie, co kupić jako przysmak, co złapać, co im zasmakuje. Obecnie wybór w sklepach jest tak ogromny i to świetnie, bo im bardziej urozmaicona dieta, tym lepiej i zdrowiej dla naszych zwierzaków. Natomiast dzisiaj o tym, co moje zwierzaki yy, uwielbiają, na co się rzucają, co wyjadają z mieszanek w pierwszej kolejności. Zaczynajmy. Tutaj mam takie zdrowe gryzaczki, te konkretnie są z ostropestu. Dostępne są w stu procentach, wykonane z nasion zdrowych, mających świetny wpływ na skórę i sierść. Ostropest, siemię lniane, czarnuszka, wiesiołek, jest kilka rodzajów, są również malinowe, jabłkowe, są również ziołowe. Super przysmak, moje zwierzaki uwielbiają, wyjadają. Za taką pałeczkę naprawdę mogą się nawet uczyć sztuczek, także polecam. Gałązki. Gałązki przede wszystkim najbardziej ulubiane, szlagierowe, niezaprzeczalne jabłoni. Tu mam owoc dyni, pyszny i fantastyczny, zdrowy przysmak. Cukinia, znana, lubiana, bardzo chętnie wcinana. Patyczki topinamburu, topinamburu. U mnie taki sam hit jak gałązki jabłoni, świetne na ścieranie ząbków i na ciche noce, żeby nie była obgryzana klatka i inne rzeczy, polecam. Tutaj kolejne gryzaczki, gryzaczki z siemienia lnianego, pyszne, zdrowe. Samo siemię lniane w czystej postaci, raz na jakiś czas, na odkłaczenie, szczególnie polecane dla królików. Marchewka suszona w różnej postaci, wiórki, płatki, okruszki, pyszna, pamiętamy nie za dużo, bo ma dużo cukru. Ostropest w czystej postaci, świetny, zdrowy przysmak, każdy zwierzak uwielbia. Chipsy z pasternaku, świetne, zdrowe, na nerki, fajne uzupełnienie diety. Mniej zdrowy przysmak, natomiast nieszkodliwy, płatki groszków w bardzo niewielkich ilościach. U mnie do piłeczki, kuli, smakuli, zwierzaki dadzą się to pokroić. Kontynuując jeszcze dział do obgryzania, obgryzania, przeciwdziałania obgryzaniu przedmiotów, korzeń mniszka, szlagier, świetny, zdrowy, zwierzaki uwielbiają. Przechodząc do ziół, babka lancetowata, niezaprzeczalna, bardzo lubiana, tak samo babka szerokolistna, hit w większości, jak nie każdego zwierzaka. U nas królują kwiaty, każdy kwiatek podany znika w tempie światła, może z wyjątkiem kocanki. Nie będę ukrywać, kocanka jest zjadana w ostatniej kolejności, natomiast pozostałe kwiaty z wszelkiego miksu, nagietek, haber, hibiskus, płatki słonecznika, płatki róży, totalny hit. W tym lawenda, wrzos, liście kukurydzy, świetny przysmak do chrupania, trochę szeleszczą, ale zwierzaki uwielbiają. Neutralne zioło, można często podawać. Liść jabłoni, pyszne, zdrowe, bardzo chętnie wcinane.
Liść truskawki, na pewno potwierdzicie, że to jest świetny hit, zdrowy dodatek do diety, do częstego podawania. Pokrzywa, do rzadszego podawania, natomiast bardzo chętnie wcinana. Pokrzywa, u nas również skrzyp, również do rzadszego podawania, natomiast szlagier, hit, zwierzaki uwielbiają. Jak chodzi o suszonki, to u nas te rzeczy, które przed chwilą przedstawiłam, są totalnymi hitami. Zwierzaki wcinają je w pierwszej kolejności. Ciekawa jestem, jak to się u Was przedstawia, co Wasze zwierzaki uwielbiają tak najbardziej ze wszystkiego. Jeżeli chcecie coś dorzucić, chętnie, inni na pewno się zainspirują, robiąc zakupy. Na pewno osoby, które dopiero przygarnęły zwierzaka, powiększyły swoją rodzinę, zastanawiają się, co mu kupić, nie do końca wiedzą, nie muszą błądzić po omacku. Piszcie śmiało, może ja nie znam też jakiegoś przysmaku i bardzo chętnie go dołożę do mojej listy. Przy czym fajnie, żebyście się skupili na zdrowych przysmakach. Ja tylko takie staram się podawać. Także piszcie śmiało zdrowe, suszone, naturalne przysmaki. Rozszerzajmy tą listę. Jeżeli chodzi o świeże, to też jak najbardziej dodawajcie. W przypadku królików i świnek morskich e, dodawajcie świeże. Szynszyle, pamiętamy, mogą tylko suszone. E, Moje zwierzaki mają taki sam gust, nie będę ukrywać. Moje króliki, świnki morskie i szynszyle zauważyłam, że wyjadają w pierwszej kolejności to samo. E, Także kuferki z przysmakami mogę bardzo wygodnie zunifikować do jednych i im nakładać bezpośrednio, jak wiem, że chcę ich przekupić, posprzątać klatkę, obciąć pazurki, wyczesać. Przysmaki mam, wszystkie się sprawdzają. Także pamiętajcie, że warto odnaleźć też przysmaki wasze, waszych zwierząt ulubione. Przydadzą Wam się nieraz, czy to do wizyty u weterynarza właśnie, czy do zabiegów pielęgnacyjnych, czy po prostu przy zabawie, przy oswajaniu. Świetna sprawa, fajnie, żeby były zdrowe.